Dzień 16 rejsu na Antarktydę, stacja Palmera oraz przygotowania do powrotu i cieśniny Drake'a.
Halo, halo, to już prawie praktycznie nasza ostatnia miejscówka. To jest teren chroniony i tam bardzo dużo słoni morskich. I tam dalej za cyplem, czego nie widać, jest amerykańska baza.
Obszar ten objęty jest ochroną, dlatego podziwialiśmy wszystkie widoki jedynie z pontonu. Amerykańska stacja Palmera skupia się na badaniach morskich i biologicznych, takich jak ptaki morskie i plankton. Podczas tego rejsu mogliśmy zobaczyć wiele rodzajów lodu, od kryształowo przezroczystych aż po mleczne. To, jak finalnie wygląda lód, zależy od mechanizmu jego powstawania.
My się już przygotowujemy do powrotu i na cieśninę Drake'a, ha, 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 którą ostatnio zwymiotowałam. Kilka dni wymiotowałam, słabo było. Niemniej jednak cieszę się ostatnimi momentami. I niestety wy tego nie usłyszycie w tym nagraniu, ale tutaj te wszystkie kawałki z lodowca, one mają w sobie malutkie pęcherzyki i pod wpływem temperatury się roztapiają i cały czas słychać takie pyk, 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 syczące, pękające pęcherzyki. I to jest niesamowite.
Zaczęliśmy przygotowania do powrotu i cieśniny Drake'a, na przykład spompowaliśmy powietrze ze wszystkich kajaków i pontonu. Czyścimy spiżarnię ze wszystkich świeżych owoców i warzyw, żeby nie zepsuły się w trakcie powrotu. Gotujemy ostatnią wypasioną kolację, bo przekraczając wietrznego Drake'a może to być niemożliwe. Obserwuj po więcej przygód z Antarktydy.